Dzień dobry, to będzie bardzo dobry dzień, to będzie bardzo dobry tydzień. Witam bardzo serdecznie na naszym cotygodniowym spotkaniu o godzinie siódmej, żeby dodać Wam powera, dodać Wam energii i wprowadzić Was w ten tydzień jak najlepiej, żebyście mieli przekonanie o tym, że poniedziałki nie są straszne, że w poniedziałek można poczuć się dobrze i można z radością i uśmiechem powitać cały dzień i cały tydzień. Już widzę, że tutaj pojawiacie się, więc jeszcze chwilę tego wstępu, żeby wszyscy mogli się tutaj pojawić. Witam bardzo serdecznie wszystkich tych, którzy mnie widzą po raz pierwszy być może. Powiem od razu, że jestem na trzech kanałach, nie wiem gdzie słuchacie. Mogą to być Uskrzydlacze, może to być strona Sukces to ja, bądź na moim kanale na YouTube. Jeśli nie oglądacie tego na żywo, możecie to w każdej chwili sobie odtworzyć, obejrzeć, zobaczyć i wyciągnąć z tego jakieś wnioski. Więc rozpoczynamy dzień, nie wiem jak u Was, u nas bardzo wietrznie, więc internet siadł już, jeden padł, no ale jakoś dałam radę, jak zawsze zresztą, słuchajcie, najwięcej czasu dzisiaj zajęło mi poszukiwanie okularów i mówię, no nie, spokojnie, damy radę i oczywiście dałam radę. Więc już za momencik rozpoczniemy. Dziś będziemy mówić o tym, że życie to lustro. Witam Cię, Marto. Marta mówi, że u, u nas tak też wieje. Więc w, te, w Wielkopolsce wieje, a gdzie, a jaka u Was pogoda, może napiszcie, jeśli jesteście z innych miejscowości. Dziś będziemy mówić o tym, że życie jest lustrem, że życie odzwierciedla wszystko to, co jest w nas, że bardzo często okazuje się, że te wszystkie rzeczy, które nam się przytrafiają, one się nam przytrafiają, wiadomo, nie z przypadku, bo przypadki nie istnieją i to już doskonale wiecie, ale z jakichś określonych przyczyn i one odzwierciedlają to, co mamy w sobie.
Czasami co mamy pozytywnego w sobie, ale czasami również tego, czego byśmy nie chcieli mieć. I ja pamiętam, kiedy pierwszy raz, właściwie pierwszy raz się w taki sposób spotkałam na moim kursie, w którym uczestniczyłam, na kursie Point of View. No i szok, jakiego doznałam, ponieważ coś, co wypieram, a Julia mówi, no to jest w tobie. I tutaj jest zagwozdka, bo my czasami nie chcemy słyszeć, co jest w nas. Ale warto, warto pracować nad sobą, warto spojrzeć czasami w głąb siebie, ponieważ wszystkie te rzeczy możemy sobie pięknie poukładać. Nie wiem, czy macie takie przykłady znajomych, przyjaciół, kiedy kobieta na przykład jest w jakimś związku, takim no niezbyt fajnym, czasami wręcz patologicznym. I ona z tego związku wychodzi i trafia w następny związek. I co? I on jest identyczny, albo nieraz jeszcze gorszy. I ona w pewnym momencie się zastanawia, co ze mną jest nie tak, że ja przyciągam takich facetów. No i tu rzeczywiście, jeżeli ona tak podchodzi, to jest super, bo co jest we mnie, że ja przyciągam, że do mnie przychodzą określone typy, ściągam je. Być może to jest w strefie podświadomości, ale zawsze jest, ponieważ życie jest lustrem. To, co ja mam w sobie, to odzwierciedlam na zewnątrz. Mam nadzieję, że ci wszyscy, którzy chcą być na żywo, to już będą. Więc słuchajcie, e, przejdziemy do historii, przejdziemy do przypowieści. Wiecie, jak bardzo ważne w moim życiu przynajmniej są historie, są przypowieści, są bajki, są opowiadania, ponieważ po pierwsze ich nie należy czytać dosłownie i każdy może odczytać inaczej przesłanie. I to jest niesamowite, że każdy z danej przypowieści może wynieść coś innego. I dziś taką historię o lustrach Tobie przedstawię. Znam kilka wersji, ponieważ to jest tak jak mit trochę, że możemy te historie zmieniać, że one mogą mieć inne zakończenie, że one mogą nieco inaczej brzmieć, ale to nie ma znaczenia. Dziś wybrałam dla Was jedną historię z domem tysiąca luster.
W pewnej miejscowości, w pewnym miejscu na ziemi był pałac tysiąca luster. I kiedy się weszło do tego pałacu, to wszystko w nim było w lustrach. Wszystkie ściany, wszystkie drzwi, wszystkie sufity, wszystkie ścianki działowe. Lustra stały dosłownie wszędzie. I pewnego razu do tego pałacu wbiegł radosny piesek. I on, wiecie, merdał ogonem i był taki przeszczęśliwy. I spojrzał i nagle tysiąc innych piesków odmerdało mu ogonem. I on był taki szczęśliwy, łasił się, biegał. I tysiące piesków robiło tak samo. I ten pies wybiegł z tego pałacu i mówi: wow, świat jest cudowny. Wszyscy mają tak jak ja. Wszyscy potrafią się cieszyć. Wszyscy mają energię. Po prostu świat jest cudowny. Do tego samego pałacu trafił pies, który miał straszny humor. Był wściekły, był zdenerwowany, był najeżony. I kiedy wszedł do pałacu, to warknął. I nagle tysiąc innych psów odwarknęło. I on się najeżył. I tysiąc innych psów się najeżyło. I on zaczął szczekać. I tysiąc innych psów zaczęło szczekać. I on szybko wypadł z tego pałacu i powiedział, że nigdy tam już nie wróci, ponieważ tam są wszyscy wściekli, tam są źli, tam są najeżeni i nie chce z tymi innymi psami mieć nic wspólnego. Co z tej historii weźmiesz, to oczywiście twoje, ale zobaczcie, jaka tutaj jest zasada życiowa, którą my również bardzo często przeżywamy. Jeżeli masz świetny humor, jeżeli wstajesz i po prostu uśmiechasz się sama do siebie i uśmiechasz się do innych, to co? To inni też się uśmiechają. I ten świat jest jakiś lepszy. I wchodzisz z dobrym humorem do pracy, mówisz, to będzie bardzo dobry dzień i wszyscy są mili, wszyscy są uprzejmi.
A kiedy masz problem, ja mówię wyzwanie, bo niektórzy mówią problem, kiedy jest ci ciężko, kiedy wstajesz i po prostu już jesteś wściekła, albo rano jeszcze jest spina z partnerem, mężem, albo dzieci nie tak powiedzą i wchodzisz do pracy i już jesteś nabuzowana, już jesteś po prostu taka, że bez siekiery nie podchodź. I jak ktoś wchodzi w tym momencie, no to co? To jeszcze jest atak. Niektórzy mówią, że a pewnie okres ma, <laughs> jest wściekła, trzeba przeczekać, albo nie idź tam do niej, bo po prostu tutaj już widać, co się dzieje. Ale co w tym momencie się dzieje? Dzieje się to samo. Jest po prostu lustro. To, co ty masz w sobie, jest na zewnątrz i to oddziałuje na innych ludzi. Ja bardzo często nazywam to sprzężeniem zwrotnym, że kiedy wchodzimy w reakcję, no to jak nakręcimy tą spiralę, tak ona nam odbije. Bo wyobraź sobie, że wchodzi ktoś do ciebie i zaczyna krzyczeć. I po prostu, wiecie, w tych emocjach jest, zaczyna krzyczeć na ciebie i jaka jest pierwsza, pierwsza taka, wiecie, pierwotna reakcja, to jest to, że mi się też ciśnienie podchodzi, podnosi i ja zaczynam krzyczeć. No i tak się odbywają wszystkie kłótnie, nie tylko małżeńskie, ale wszędzie, gdzie dochodzi do kłótni, to jest ten, który wszedł pierwszy, nakrzyczał, a ten się tak zdenerwował i też nakrzyczał. A zobaczcie, wystarczy emanować spokojem, bo spokój też zaraża, też jest lustrem. Więc ktoś przychodzi, krzyczy na nas, jest taki rozemocjonowany, a ty czujesz, że już tu ci się zbiera, ale mówisz, dzień dobry, w czym mogę pani pomóc? I kiedy ona jest nakręcona, a ty jesteś spokojna, to co? To możesz tym spokojem zarazić innych. Bo tak to już jest. Jeśli przyjrzymy się badaniom na temat mózgu, no to mamy neurony lustrzane. Niektórzy podważają te badania na temat neuronów lustrzanych, są też takie badania, ale ja głęboko wierzę w to, że jeśli się do kogoś uśmiechamy, to ten ktoś też się do nas uśmiechnie. Zapewne widzieliście takie filmy, kiedy jedzie się w tramwaju, w metrze, jedna osoba zaczyna się śmiać, ale tak głośno, tak z całego serca. I nagle, słuchajcie, cały autobus, całe metro zaczyna śmiać się z nim.
Bo tak to działa. Spróbuj się do kogoś uśmiechnąć i zobaczysz, jaka jest jego reakcja. Najczęściej też się uśmiechnie, ponieważ tak działają neurony lustrzane. Kiedyś słyszałam właśnie na temat badań, na temat neuronów lustrzanych i robili te badania na dzieciach, ale to były noworodki, do, do któregoś miesiąca życia, kiedy jeszcze nie wstawały, czyli do dziewiątego bodajże roku życia, kiedy dziecko leżało, nachylały się nad kołyskiem, nad łóżkiem osoby, które się uśmiechały. I to niekoniecznie była matka, czyli pojawiała się twarz, która się uśmiecha. I w tym momencie dziecko też się uśmiechało. Tam nie, nie było żadnego głosu, tam się nikt nic nie mówił, tylko pojawiała się twarz, uśmiech i dziecko też się uśmiechało. Robiono później też badania, że ktoś podchodził i robił złą minę, wiecie, wściekłą minę i dzieci nagle zaczynały płakać. I co zaskakujące, robiono też miny neutralne, czyli postawiano twarz przed tym dzieckiem. Jeżeli twarz była neutralna, nieuśmiechnięta, to dzieci też zaczynały płakać. Te badania zaprzestano, żeby właśnie nie wpływać na emocje dzieci, gdzieś tam ich nie, nie kodować podprogowo, ale one właśnie w tym kierunku szły, żeby pokazać, jak te neurony lustrzane oddziałują. Więc najlepszym elementem, najlepszą rzeczą, jaka się może zdarzyć nam, to uśmiech. Uśmiechaj się do innych, a oni też będą się uśmiechać do ciebie. A jeśli jesteś zła, jesteś wściekła, masz ściśnięte tutaj wszystko, no to nie oczekuj, że świat będzie przyjazny, ponieważ tak to jest, że życie jest tym lustrem. Jak się uśmiechasz do lustra, to widzisz siebie uśmiechniętą. I ludzie, którzy na ciebie patrzą, też cię widzą uśmiechniętą. Więc uśmiechnij się, ja się uśmiecham do was tutaj od rana. Puśćcie mi też uśmieszek, puśćcie mi jakieś serduszko, żebym wiedziała, że to, co do was mówię, to rzeczywiście działa. Elementem lustra jest również, czasami te, ten, tą, tą metodę nazywa się echem inaczej. Echo też wraca. Lustro mamy odbicie, echo też do nas wraca. I jest pewne powiedzenie, które mówi, że życie to echo.
Co wysyłasz, wraca. Co siejesz, zbierasz. Co dajesz, dostajesz. To, co widzisz w innych, istnieje w tobie. I tu jest, tu jest znowu pewna historia, ja uwielbiam. Kiedy pewnego razu wędrowiec szedł, zwiedzał krainy, poznawał świat, to wchodził na górę i na jego drodze stanął mędrzec. Stoi ten mędrzec i on mówi: słuchaj, wiesz co, ja idę do tej wioski, która jest na szczycie. Powiedz mi, jacy tam są ludzie. Mędrzec nic nie odpowiedział. Powiedział: zobaczysz. No i rzeczywiście ten wędrowiec wszedł na górę i po prostu, słuchajcie, był przeszczęśliwy. I schodzi z tej góry i mówi: słuchaj, ja już wiem, kto tam mieszka na tej górze, ale teraz idę w dół. Może powiesz mi, jak jest na dole. A ten mędrzec mówi: słuchaj, no dobra, no to powiedz mi, co cię spotkało na górze. A ten, a ten wędrowiec mówi tak: słuchaj, no cudowni ludzie. Po prostu tak mnie ugościli, oni sami niewiele mają, ale poczęstowali mnie cudowną zupą, którą ugotowali. Dali mi kawałek miejsca obok siebie na podłodze. I oni byli szczerzy. I oni byli po prostu tak cudowni, że ja nigdy nie byłem tak ugoszczony, nigdy nie jadłem takich potraw. Ja ich za bardzo nie rozumiałam, ponieważ oni nie mówili w moim języku, ale po prostu jestem zachwycony tym, co zobaczyłem. Więc mędrzec popatrzył na niego i mówi: na dole jest taka sama wioska, spotkasz takich samych ludzi. I wędrowiec poszedł, był przeszczęśliwy. Ale chwilę potem przechodził inny wędrowiec. I znowu się zapytał, kto mieszka tam u góry. On mówi: zobacz. Więc poszedł. I kiedy wraca z tej wioski, to znowu dochodzi do tego mędrca i mówi: słuchaj, kto tam mieszka na dole, bo ja już jestem tutaj, mam już dosyć tych, którzy mieszkali u góry. No a co się tam wydarzyło? No wyobraź sobie, że poszedłem do wioski. Nie mogłem ich w ogóle zrozumieć. Oni coś do mnie mówili, wykrzykiwali. Po prostu czułem się strasznie, ponieważ ich nie rozumiałem.
Poczęstowali mnie zupą, ale była po prostu tak ohydna sama woda. Nie mogłem wręcz tego pić, no po prostu jakaś tragedia. A na dodatek położyli mnie na podłodze. Ja tam z nimi miałem spać, no po prostu ani się nie wyspałem. Jest mi niewygodnie, jestem zmęczony, jestem wściekły. Powiedz mi, może na dole będzie jakaś lepsza wioska. A mędrzec tak spojrzał mi na niego i powiedział, na dole będzie identycznie tak samo. I zobaczcie, co ta historia nam pokazuje. No właśnie to, że to, co mamy w sobie, to widzimy w innych. I ja bardzo często powtarzam, dobro wraca. No bo tak jest, dobro wraca. A niektórzy mówią, no jak wraca? Ja już pięćdziesiąt lat czekam i do mnie nie wróciło. No ale trzeba zrozumieć jedną rzecz, czy to jest teoria lustra, czy echa. Ona nigdy nie działa jeden na jeden. Ono nigdy nie działa tak, że pomożesz jednej osobie i ta osoba musi ci się odwdzięczyć i ona musi tak samo zadziałać na ciebie. Ponieważ tak nie działa. To tak nie działa. Jeżeli ty komuś pomożesz, kogoś wesprzesz, to nie oczekuj, że on zrobi to samo względem ciebie. Ale jeśli będziesz siać, będziesz to dobro dawać innym osobom, to nagle okazuje się, że to dobro do ciebie wraca. W tym momencie, w którym się całkowicie nie spodziewasz. Spotykasz życzliwych ludzi, spotykasz osoby, które chcą ci pomóc. I to niekoniecznie te, którym pomogłeś, bo na tym to polega, że jeśli siejesz, dajesz, dajesz to, co masz najlepszego, dajesz radość, dajesz uśmiech, dajesz pomoc i nie liczysz i nie oczekujesz, że ktoś teraz za to ci coś musi dać. Nie musi. Ale to na pewno w życiu do ciebie wróci. Ale też to nie jest tak, że wróci od razu, że ty dałeś i, i oczekujesz, że od razu już to się wydarzy. Ponieważ to, co siejesz, to zbierasz. To jest tak jak z ziarnami. My siejemy ziarna. I te ziarna mogą trafić w różną glebę. I mogą, tak jak w Biblii, nawet między ciernie, jakąś suchą ziemię, a mogą trafić w żyzną ziemię. Wtedy mogą dopiero wyrosnąć. Ale mało tego, każde ziarno ma inny proces wegetacji, że żucha już będzie następnego dnia puszczać kiełki.
A pędy bambusa kiełkują trzy cztery lata, ale jak wystrzelą, to wtedy pół metra dziennie rośnie bambus. Ale nigdy nie wiesz, kiedy to ziarenko zacznie. Zacznie się ten proces rozwoju tego ziarenka. Więc to, co siejesz, to wraca. Jeśli ktoś sieje wiatr, zbiera burzę. I rzeczywiście, jeżeli mamy wśród siebie osoby, które mącą, które jątrzą, które pokazują i sieją ten taki zamęt, to na pewno to do nich wróci. A jeśli są osoby, które sieją dobro, które darzą innych właśnie takimi uczuciami, to to wszystko wraca i to wszystko na pewno do ciebie wróci. Bądź przekonana, mamy tutaj chyba same kobiety, bądź przekonana, bądź przekonany, jeśli jakiś mężczyzna nas słucha, że na pewno wszystko to, co robisz w życiu, do ciebie wraca. I niektórzy mówią tak, no ale słuchaj, no mówisz, że życie jest lustrem, że jaka ja jestem, to, to się odzwierciedla w moim życiu, że to, co daję innym, to to do mnie wraca. No ale przecież to jest nieprawda, bo jeśli mnie na przykład drażnią alkoholicy, to wcale nie świadczy o tym, że ja jestem alkoholikiem. No tak, ale to znowu nie idzie przełożyć tego jeden na jeden, bo być może zostałaś zraniona przez alkoholika. Być może byłaś świadkiem, gdzie alkoholik robił krzywdę komuś. I teraz w życiu tym drażnią cię. Czyli nie można życia jako lustra odczytywać jeden na jeden. Ale jeśli zastanowisz się nad tym, jeśli coś cię drażni, to co, co cię drażni i dlaczego to cię drażni? My tak pracujemy w Points of View, kiedy pracujemy na kartach, kiedy przychodzi do ciebie jakiś obraz i kiedy coś się w tobie zaczyna dziać. Czyli patrzysz na zdjęcie i nagle czujesz wzruszenie, czujesz wściekłość, czujesz taką barierę, że ty się z tym nie zgadzasz, że nie chcesz, to nie jest prawda. To to jest ten moment, kiedy my mówimy, że zarezonowało, czyli że mhm, coś w tobie jest, co wywołało taką reakcję. Przyjrzyj się temu. Dlaczego to cię zabolało? Dlaczego to cię rozdrażniło? Dlaczego poczułaś taką emocję, patrząc na jakiś obraz?
I jeśli zaczniemy w ten sposób podchodzić do życia, czyli masz jakąś trudną osobę, to czego ona ma mnie nauczyć? Co ona mówi o moim życiu, co ja mam do przepracowania? Bo to jest tak, że my najczęściej chcemy zmieniać innych. Nie zmieniaj innych, zmień siebie. Ale zobacz, co takiego jest w tobie. My nie chcemy w sobie pewnych rzeczy dostrzegać. My czasami coś ukrywamy, sami przed sobą udajemy. Ale jeśli dotrzemy do tego, co tak właściwie jest we mnie, być może ta najwięcej skrywana tajemnica, bo ja nie chcę taka być. Ale dopóki nie zajrzysz i nie przepracujesz tych rzeczy, no to życie będzie lustrem i będziesz dostawać zawsze to, co jest w tobie. Więc tak to jest, że to, co siejemy, to wraca. Dobro zawsze wraca. To tam jest bez dwóch zdań. Dobro zawsze wraca. Jeśli my dzielimy się tym dobrem, dzielimy się dobrymi rzeczami, to to na pewno do nas wróci. I tutaj gwarantuję Wam w stu procentach, że można tych przykładów mnożyć, kiedy dobro wraca. To, co siejesz, to zbierasz. I to, co w życiu wypracowujesz, no to to na końcu, niekoniecznie na końcu życia, ale przez całe życie będziesz zbierał plony swoich działań. I to, co się czasami zapoczątkuje jakiś czas temu, i mówi się, kurczę, ja już o tym zapomniałam, to nagle to się rozwija i to się w moim życiu pojawia. To, co dajesz, dostajesz. I zobaczcie, to, co dajecie innym, to, czym się dzielicie, czy to jest uśmiech, czy to jest zły humor, to też, co dajesz, dostajesz. I nieraz niektórzy mówią tak, no ludzie są tacy wredni w stosunku do mnie. Zastanów się, dlaczego są wredni w stosunku do ciebie, bo być może też lubisz bić szpilę, a sobie z tego nie zdajesz sprawy. Więc życie to jest lustro. Napiszcie mi proszę, co na ten temat sądzicie. Czy macie takie same skojarzenia i takie same myśli jak ja? Czy się ze mną zgadzacie? Czy ktoś być może chce podyskutować jeszcze i porozmawiać? Czy u kogoś się to nie sprawdza? Jeśli się nie sprawdza, to może warto zajrzeć, dlaczego nie działa, albo może działa, a my sobie z tego nie zdajemy sprawy.
Więc pamiętaj o tym, że życie to jest lustro. Wszystko w życiu i w życiu nie ma przypadków. Więc pamiętajcie o tym, żeby w dzisiejszy dzień wejść z uśmiechem, z radością, uśmiechać się do innych i zobaczyć, czy oni uśmiechną się do ciebie. Możecie zrobić najprostszy test. Iść teraz, uśmiechnąć się do kogoś i zobaczyć, czy on się do ciebie uśmiechnie. Jeśli się uśmiechnie, to zasada lustra działa. Życzę Wam wszystkiego najlepszego na ten tydzień. Życzę Wam cudowności. Uśmiechajcie się, siejcie dobro, zarażajcie i dawajcie wszystko to, co najlepsze, a na pewno to do Was wróci. Gwarantuję Wam to. Miłego dnia.